Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam drugiego stycznia w czwartek dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Mamy nowy rok, kochani. Mam nadzieję, że to co złe już za nami, że się wybawiliście, wytańczyliście, a ja właśnie sprawdzę energię na dzisiejszy dzień, na czwarteczek. Zobaczmy, co my tu mamy. Spokój. Potrzeba odpoczynku, potrzeba spokoju. E, po, ogólnie powinien być ten spokój. Tak, ale wiele, wiele osóbek z Was potrzebuje jeszcze dnia odpoczynku. Urlopy wskazane. Trzeba się jeszcze naładować. Jeszcze po tym Sylwestrze, po tych świętach. No jesteście zmęczeni, jesteśmy w ogóle zmęczeni. A musimy nabrać sił na kolejnych dni trzysta sześćdziesiąt cztery teraz? Tak, i energia wyciszenia. Wyciszenia, przemyślenia, wielu, wielu spraw, zagłębienia się w siebie, ale też przemyślenia relacji związkowych, relacji sercowych. Czy idą w dobrym kierunku, czy jesteśmy w dobrym miejscu, czy chcemy być w tym miejscu, czy chcemy coś zmienić, czy może chcemy iść ku nowemu. Więc wiele, wiele tego typu może być przemyśleń. Ale przesłanie i karta od kryształków mówi, że mamy dzisiaj dobrą intuicję, więc warto z niej korzystać. A tak afirmując już to, co mamy na kartce z kalendarza, żeby wydostać się z labiryntu, trzeba przejść po nim górą. No i trochę to coś dzisiaj jest. Dzisiaj jeszcze jest taka mała górka, ale już powoli będzie z górki. Zatem trzymajcie się, kochani. Wspaniałego roku.